Witam, powracam do mojego kochanego Among Usa. A teraz dawać, będziemy grać, tylko tak jak zawsze, będziemy sobie grać. Tutaj może. Jej! Jestem znowu tym misiem, pięknym misiem jestem, lubię te misie. Ciekawe, kto będzie impostorem, bo ja chcę być impostorem i to bardzo. Jeszcze cztery osoby muszą dołączyć. Jeszcze trzy. Niestety. Czekamy. Jakiś Wito. Wito jakiś, ej gościu, jakiś Wito. Jeszcze jedna osoba, tylko jeszcze jedna osoba, tylko błagam, jeszcze jedna. O, już zaczynamy, jak fajnie. Dzięki Bogu, dziękuję wam. Zabiję was. Pierw zabiję sobie różowego. Żeby... No nie. Ja chciałam. Chciałam zabić tego różowego, a nie... Dobra, zwalę wszystko na Wito. Niebieski. Ha, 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 niebieski, to był niebieski. Aha. Nie obchodzi mnie to, że ktoś do mnie ukradnie. Aha. No to na niebieskiego ja zwalam wi- winę na niebieskiego. I kropka. Nikt się nie dowie, że to ja byłam impostorem. Więc nikt nie jest impostorem. To byłam ja, czysta prawda o mnie, ja byłam impostorem, ha, ha, ha. Teraz sobie zabiję, może, może sobie tego gościa zabiję.
Mm, jeszcze muszę czekać na te sześć sekund, Boże. Szybciej, szybciej, szybciej zabiję tego gościa. Ja nic nie zrobiłam. Mm, trzeba poczekać na moje ofiary. Albo nie. Pójdę dalej sobie zabijać. Ha, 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 zabiłam już dwie osoby. Jest tu ktoś. No chodź tu, ja cię zabiję. Ja muszę zabić. No nie. Tylko żeby na mnie nie głosowali, tylko żeby na mnie nie głosowali, tylko żeby na mnie nie zagłosowali. Proszę, proszę, proszę. A jak myślicie? No nie, to nie ja. Nie, to nie byłam ja. To na pewno nie byłam ja, prawda? Nie, to wcale nie jestem ja, no nie? To nie ja jestem, no nie. Zwalę wszystko na tego Witusia głupiego. I będzie po nim. Albo po mnie. Nie wiem. Nie, nie ja. To nie ja. No przecież to nie ja, no nie? Nie ja, chyba że... No ale to nie ja byłam. Mm. Zgadli, kurde, najgorzej. Obrażam się. Jeszcze jedna gierka. Jakaś Kati brzydka. Przebieram się za papier toaletowy. A kiedy będę papierem toaletowym? Jupi, lubię być papierem toaletowym. Jej. Sobie tu łazić obok tej Kati, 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 różowa, brzydka, niedobra Kati. Nie lubię tej Kati, ona jest brzydka. Jakiś impostor jakiś, ja się tego impostora boję. Hmm. Upośledzeni, oni są.
Co? Co? Co ten gościu pisze? Kati? Nie wiem, nie, nie obchodzi mnie to, co ten gościu napisał. Jam być papier toaletowy i proszę się ode mnie odwalić. Co? Ha? Oni są nienormalni? Czy mi się tylko zdaje? Co oni tu piszą? Kto nagrywa? Kto nagrywa? Co ja nagrywam? Kto nagrywa? Ja nagrywam na YouTube. No pytał się, czy jest Kati, więc mu odpowiedziałam, że jest. Dobra, dajcie mi tutaj start i nie... No ej! Dobra, oni są jacyś nienormalni. Dobra, do widzenia, ja stąd idę w ogóle. Ciebie? Okej. Okay. No i mają się z wami przywitać, moi kochani. Jestem youtuberem, jestem youtuberem. I będą zaraz obok mnie wszyscy kręcić, bo jestem jakby sławna. Jezus Maria. Oni to łykają serio teraz, czy nie? Znaczy ja nagrywam. A dobra, nie obchodzi. Niech się, to was nie pozdrawiam, tylko tego impostora pozdrawiam. Dobra, zaczynajmy.
Dobra, tam mam inne konto. To znaczy ja wiem, jak ja mam chyba konto, no nie. Więc nie muszą mi wierzyć, ja teraz będę grała sobie na poważnie. Nie, nie chcę być tym... Zabijam. Chcę zabijać was wszystkich. Dobra, skoro wy nie chcecie. No nie, błagam was. Kozak nie żyje. Kto kogo zabił? Hmm, nie musi mi wierzyć. Ale ja chyba... Mm, mi ten... <coughs> A Jezus, przepraszam. Czekajcie. Ja tutaj dam na tego czarnego, bo mi on dziwnie... On jest jakiś dziwny, ja się go boję. Co oni tutaj... Oni tutaj... Nie wiem. Ja na tego żółtego daję... Znaczy ja na tego... Co? Czemu ja? Co ja? Co ja im... Ale... Co ja im, im zrobiłam? Co chamy, nie lubię ich. Jeszcze zobaczymy, że to ten gościu jest impostorem. Już wiem, że ten gościu jest impostorem. Już wiem. Ten gościu jest impostorem. A jak nie, to może i być Kati. Nie wiem. Nie pozdrawiam was. Nie będę was pozdrawiać, nie lubię. No nie, żółty, czego chcesz? Boże, oni nienormalni jacyś. Aha, i co? Nie pozdrowię was na YouTube.
Dobra, tam wy nienormalni jacyś jesteście. Stąd żegnam was, ludzie. Dobra, to by było na tyle. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, to chyba już wiecie. Dobra, do widzenia, żegnam się z wami. Nie pozdrawiam tych głupich widzów, znaczy tych głupich, tych głupich, no ci, co w tą grali w Among Us. Dobrze, do widzenia, bye bye bye.